Dzisiaj na Wolcie dodali Popeyesa. Oczywiście w Szczecinie. I dzisiaj zobaczymy, czy to sprawi, że będzie trochę więcej zamówień, jak będzie szał na tą restaurację. I jednak wątpię, że pierwszego dnia w ogóle ktoś ogarnie, że ona została dodana. Niestety jest w Galaxy, więc będzie upierdliwe wchodzenie do tej galerii. Ale mam nadzieję, że dzisiaj coś zarobię, a później chyba jeszcze wyjdę na Stuarcie, bo planuję do dwudziestej trzeciej jeździć, żeby zarobić jak najwięcej dzisiejszego dnia, a mamy osiemnastą trzydzieści. Dostałem dostawę z Carrefoura, podwójna, niby krótka, niby nie, dwadzieścia cztery złote, więc fajny start. Powiem wam, że miałem dzisiaj w ogóle nie nagrywać, bo mi się po prostu nie chciało, chciałem sobie zarobić. Patrzę, dodali Popeyesa, więc miniaturka będzie, więc mogę sobie wyjść. Ta pierwsza dostawa to jest w ogóle jakieś dwieście metrów, jak patrzę. Jak będę czekał pół godziny na pierwszą dostawę, to mam dosyć i wracam do domu, bo Carrefour często jest do dupy właśnie. cztery osiem pięć wolt. I jeszcze jedno mam. Bardzo dziwne, że oba były gotowe. Dobra, ciężkie jest, ale do pierwszej mamy pięćset metrów. Kolega mieszka tak idealnie obok, że mogę sobie przejazdem przejechać tak koło stacji. Mam nadzieję, że dobrze oznaczył, bo nie chce mi się jechać z tym dalej. Mam taki dysbalans. Plecak mi się oparł na siedzeniu z tyłu i tak ciężko się kurde skręca. Oby to była ósemka. Nie, dalej. Ta, to jest tutaj. Jestem kurde piętnaście minut przed czasem. Dzień dobry. Jedna torba i druga. Miłego dnia. Kolejny mi dodało siedemnaście złotych. Dobra, biorę. Taka stawka idealna. Jeszcze mój ulubiony burger. Dobra, tu zawsze jest gotowe. Miłego dnia. Dobra, to jest blisko jakoś. Czy ja dam radę tu przejechać jakoś? No niby na pasach mogę. Robią remont mostu, więc się nie opłaca drugą stroną jechać. O, rura im przesieka. Nie, ona jest rozwalona cała. To lipa trochę. <laughs> Super, że chciało, żebym tutaj pojechał, a teraz nie chcę. Za jest mapa Google. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby oglądać do końca. Babka oczywiście, że musi z na drodze rowerowej. A wy jeśli lubicie koty i psy, to, to zostawcie łapkę w górę. Od razu subskrypcję i możecie podbić ten film tam na dole przy komentarzach. W komentarzu napiszcie Glovo albo Wolt. Jestem teraz bardzo ciekaw, z czym ja jadę, czy z zakupami, czy z burgerem. Powiem wam, że jest mały update w sprawie prawa jazdy. Szkoła nauki jazdy jednak okazało się, że nie mają miejsca. Ale wczoraj mi się z buta udało zapisać do innej. Tam kaucja tysiąc złotych wpłacona. Zaraz zaczynam teorię online, już tą bardziej część oficjalną. I mam nadzieję, że do końca wakacji uda się zdać. A wiecie, podczas roku szkolnego będę jeździł na skuterze prawdopodobnie. Chyba że mi się nie spodoba i dalej wrócę na rower. dwieście dziewięćdziesiąt metrów, no niestety nie mam jak się przebić tutaj, bo już bym sobie skrócił dawno temu. Muszę jechać do końca. Dobra, tutaj skręcam. A powiem wam szczerze, cieszę się, że wyszedłem później, bo buty mi wyschły.
Nie mam w pełni mokrych po wczorajszym deszczu, to jest dużym plusem. No wydaje mi się, że teraz będę zawozić zakupy, a burger jest jakoś daleko stąd. Dobra, tutaj. Jak mam tutaj zostawić zamówienie pod drzwiami, pod dwójką? Przecież tutaj ktoś normalnie może sobie zabrać. No dobra, spoko. No nie mam problemu z tym. Dobra, no nikt tego drzwiami nie uderzy, ale zrobię zdjęcie, żeby nie było, że mi ktoś napisze, że nie dostarczyłem tego zamówienia. Jedziemy teraz z burgerem. Pani mieszka na półtora piętra. Piętro jeden przecinek jeden slash dwa, no to fajnie. Polskie budownictwo znowu się udziela. Pato deweloperka. No nie wiem, ten Google pokazuje mi, jakby tam było jakiś, nie wiem, przejazd podziemny lub coś. Mam jakiegoś zawijasa tam zrobić, a jak to jest fizycznie możliwe? No nie wiem, bo tu ani skrzyżowania, ani nic nie ma, to jest prosta droga. To chcę, żebym zjechał tam na dół tymi schodami. No to powodzenia, mapa Google, żebym tam zjechał. Ja tutaj mam inny skrót. Jadę tutaj i tutaj to już się da zjechać, a nie kurde schodami zapier... Nagle mi zmieniło trasę. Tak mi irytuje dzisiaj ten Google. Ciągle mi zmienia trasę, jak jadę dobrze. Jedziemy parkiem, co nie jest zbyt ciekawe po tym, jak padało. Ała. Prawie wyjechałem słupek. Uff, już myślałem, że tu jest zamknięta droga. Nie lubię się tu dołączać do ruchu. Kurde, nie śpi. Ja tu skręcam, ta. Czy tam stoi policja, czy to karetka? Chyba policja. I to ta krowa, a nie radiowóz. Ja tutaj kolegę śledzę. Ta policja, ale już zmienili kolor na żółte obramówki. Nie wiem w ogóle, czy jest bonus za deszcz. Powinien być, bo deszcz ma niby, ma niby padać. Sak piętro jedna druga, no niby jedynka. Więc o co chodzi? Dzień dobry. Proszę. Smacznego, miłego wieczoru. Do widzenia. piętnaście złotych za kebab bazar trzy kilometry. Ciekawa stawka. Zapotrzebowanie dalej kurde średnia, ale nie dostałem jeszcze Popeyesa. Oni raczej mają do dwudziestej pierwszej otwarte, więc mam jeszcze dwie godziny. Policja tu stoi. Jak ja tu mogę przejechać, bo to chcę je wysłać na rondo gdzieś. Tu jest normalnie przejazd, czy nie? Tak mnie prowadzi ten Google upośledzony. Znaki są normalnie, mogę tu jechać, ale oczywiście Google mnie tu nie kieruje. Nie mam zupełnie zielonego pojęcia, dlaczego akurat nie chciało mnie tu kierować. Może Google się boi policji. Autobusik ruszasz? Czemu z tego czarny dym leci? Kopci normalnie. Kolega bez kierunku oczywiście. Ja tu za się kolego, że mi wymusiłeś, dziękuję ci. Najlepszy kierowca normalnie. Przynajmniej to nie jest B M W. On chyba też w ogóle bez kierunku wyjechał tam. Znaczy nie wiem. Montażysta wam pokaże, czy było widać. Tutaj kebabik bazar jest koło Manhattanu. Wolt zero cztery osiem. I mogę Pepsi z lodówki wziąć? pięć złotych za Pepsi.
Dzięki. Dobra, wracamy się na Turzyn. Oni tu mają te stare, okrągłe puszki. Powiem wam, wolę dać dwa złote więcej za w pełni zmrożoną Pepsi, niż jakbym brał sobie z żabki takie gówno, które wiecie, jest ledwo zmrożone. Te nowe puszki są ogólnie takie, że te picie smakuje gorzej. Chyba tutaj w ogóle będę miał naukę jazdy. Czemu oni k***a pod prąd? No ale bym wy... kurwa, no co oni robią? Imigranci, niech wy... z Polski. No widać, że jest jednokierunkowa, nawet jest narysowana strzałka. Policja powinna normalnie łapać takich ludzi, no bo to jest takie zagrożenie. Gościu jedzie pod prąd na drodze rowerowej. Nie dość, że mi jedzie pod prąd, to jeszcze im jedzie pod prąd, jak mnie mija, to samochód musi zjeżdżać. Ja już miałem im normalnie, wiecie, wyjechać tak do boku, żeby musieli na drogę spierdalać pod prąd. Miało być bez narzekania dzisiaj, ale jak mam, kurde, się nie odzywać, jak idioci jeżdżą tak jak jeżdżą. Mieszkam na oficynie, trzeba przejść przez główną bramę i wejść na podwórko. Tam dalej po prawej są drzwi z domofonem. No bardzo miło. Nikt tak dosłownie nie pisze. Dzień dobry, proszę. Smacznego. Do widzenia. Właśnie dostałem Oszą Galaksy gotówką. No gościu tym wynajętym duocem zapi***a. Niedługo mu bateria pewnie padnie. No już kontrol nie ma. Teraz czekam, aż mój duoc wróci w końcu z naprawy. Dobra, zaczęli w, zaczęli w końcu w tym Auchan oznaczyć, że jest gotowe zamówienie, więc to jest bardzo fajne. Ale kurde, nie wiadomo, co jest w ogóle w tej dostawie. pięć cztery trzy wolt. Dobra, dzięki. Dobra, osiem dych gotówką. Ja to im wpłacę, ja chcę mi się później trzech stów wpłacać dzisiaj. Dobra, blisko, kurde. No normalnie bym jechał inaczej. Ale teraz pojadę tak, bo będę musiał jechać w tamtą stronę, a delikatnie na Turzyn znowu się wracamy. Dzisiaj cały czas kursy. Turzyn Kołłątaja, Turzyn Kołłątaja i tak cały czas. A Popeyesa jak nie było, tak nie ma. Tak pewnie za miesiąc będzie, jak ludzie odkryją. To oczywiście idealna ścieżka rowerowa. Wiecie, kończy się bez znaków. Teraz pytanie, czy tam serio będzie kontrapas. Mam taką nadzieję. Tak, tu jest kontrapas. Wyjedź se, kolega. Dalej, szybciej chociaż. Musi kurwa przez telefon gadać wyjeżdżając. I chuj, jaki to jest numer.
Dobry.
Dzień dobry.
Na ziemię, na ziemię sobie podniosę.
Dobra.
Bo tam już opłacone jest, nie?
E, tak, to z gotówką i dam resztę muszę.
Dzięki bardzo, nie trzeba. Udanego dnia.
Dobra. Miłego dnia.
Miłego pracy, dziękuję bardzo.
Do widzenia. siedem złotych na piwku, kolejna Popeyes. O, w końcu Popeyes. Jest, mam pod miniaturkę.
Widzieliście to, kurde? Gościu bez kierunku nagle się skręcał. Nowa restauracja, nowy klient. Zamówienie wielkie. Bardzo dobrze mają opisane, gdzie jest restauracja i czy mam podejść do kasy. Dobra, już nie chce mi się jechać na parking. Wejdę bocznym wejściem. Mam nadzieję, że będą punktualni. Powinni się spisać pierwszego dnia, ale mogą mieć albo jeszcze mogą nawet nie ogarniać Wolta. Ale raczej przeszkolili ich dobrze, skoro jako jedna z nielicznych restauracji dostała takie powiadomienie ogólne. Wiecie, normalnie jak dodają restaurację, to jest tak z dupy dodana, a tutaj puczyło aż. Wchodzisz do aplikacji, za każdym razem pokazuje ci się na Wolcie, że Popeyes jest od dzisiaj. Albo może na parking. Dobra, jak tu już jestem, to na parking nie ma problemu. Jak jeszcze będzie gotowa od razu. Dobra, do kasy mam podejść. Dzień dobry. dwieście osiemdziesiąt cztery wolt. Dobra. Dzięki. Jasne. Dzięki, miłego dnia. Kurde, daleko jest ta dostawa, jak teraz patrzę. Myślałem, że to jest krótsze. Zobaczymy później, za ile to w ogóle jest. Bo ja zobaczyłem Popeyesa i brałem losowo. Kolega na legalnym, kurde, jedzie. Chyba na legalnym. To był raczej motorower. Policja, ktoś się na rowerze przewrócił? Kolego, no naucz się jeździć, a nie mi ścinasz, idioto. Serwis hulajnog, a jeździć nie potrafi. Tam się chyba zderzyli na hulajnogach albo na rowerach. No co ty robisz? No, ty idioto, co ty robisz? Ja kurwa muszę tu zjechać. No niby nie musiałem, mogłem go jakoś puścić, ale nienawidzę takich rond, gdzie mnie prowadzi mnie z tej drogi rowerowej na obrzeża, gdy ja jadę dalszym zjazdem i gościu obok mnie musi zjechać. Co jest nie tak z tą nawigacją? Nagle nie mi każe tędy nie jechać. Miałem normalnie tam skręcać, nagle jadę tutaj w tą stronę i nawigacja usuwa mi przejazd. Daleka jest ta dostawa, mam nadzieję, że chociaż dwie dyszki są za to. Dobra, na drogę już się nie opłaca, bo ja tu zjeżdżam, mam nadzieję, że to nie będzie ostatnia dostawa. Kolega ciągnie łódkę, ale chyba nie skręca tam, gdzie ja. Dobra, no, nowy klient, mam nadzieję, że nie będzie miał złych wspomnień. Lekkie spóźnienie, ale to już od początku było. Dobra, no, kolego, przejedź, czy ty skręcasz? Skręcasz, uff. Ja tutaj jadę, tylko teraz pytanie, które to będzie mieszkanie, czy tam dom? Dzień dobry. Popeyesa, nowa restauracja na Wolcie. Tak, trochę tego dużo.
To zamówienie a tak, to.
Dzień dobry, tak.
Dziękuję, bardzo mi miło.
Proszę. Smacznego.
Wyłącz to! Wawrzyniec, dawaj psy!
Czy wy to k***a widzieliście, że baba w szlafroku wyprowadziła koleżanki na smyczy? Jeszcze jakby to była normalna smycz. One miały to coś z kulką do mordy.
Co to jest? Nie rozumiem. Takiego klienta ostatniego się kurde nie spodziewałem, że z kulką w mordzie, ja pierdzielę. I tam myślałem, że to jest normalna smycz, a to... Dobra. Jak dostanę coś jeszcze, to chyba pojadę, nie wiem. Jak na razie muszę mentalnie odpocząć. Chcę to zobaczyć jeszcze raz, co to było. dwadzieścia dziewięć złotych podwójna dostawa. Dobra, pojadę osiem kilometrów. Każdą inną dostawę bym odrzucił, ale trzydzieści złotych? Trzy dychy za pojedynczą dostawę, no podwójną, ale trzy dychy za taką dostawę jedną. Mega opłacalne, jadę na sto procent. osiem kilometrów jeszcze za to. Musiałem się zatrzymać, by pobrać nagranie z tego i wysłać dziewczynie i rodzicom, bo aż mnie normalnie rozwaliło to, że babka wyprowadziła swoje córki na smyczy i to nie zwykłej, tylko tej, no tej takiej bardziej dla dorosłych. A one dosyć młodo wyglądały, więc nie wiem, dla mnie to bardzo mega dziwne było. Wiadomo, zabawy zabawą. Nie no, beka po prostu. Kur... daj ten jebany kierunek wcześniej, ty p***. Nie dość, że jak jadę cztery dychy, to jeszcze mi wyprzedza na limicie do czterdziestu. To jeszcze taka k***a daje ten kierunek na ostatni moment. Jakbym nie widział gościa, który macha ręką, to my się w w tego typa, bo on dosłownie daje kierunek i nagle po heblach. Co się dzisiaj kurde dzieje tego dnia? Jeszcze nie miałem tak kontentowych nagrywek, powiem wam. Wracam do domu, siadam i robię z tego TikToki. Dobra, pójdę na stację się odlać, bo zapomniałem pójść w galerii Galaxy. Dobra, misja udana, teraz trzeba tam jakoś przejechać. Mam nadzieję, że mi zielone nie zniknie. Coś czuję, że zaraz będzie znikać po dźwięku, ale nie, nie, nie mryga jeszcze. A tutaj, kurde, czy ja zdążę? Chyba jest zielone na przejeździe. To jest łączone czy nie? No chyba tak. Ale w końcu mnie tu kieruje, bo zawsze dookoła mnie prowadzi, nie wiem z jakiego powodu. A już po remoncie da się tu jeździć. Chyba pierwszą odbieram pizzerię, a później dopiero kebab bazar. Ale znowu kebab bazar. No już dzisiaj raczej Popeyesa więcej nie dostanę, bo dwudziesta pierwsza jest. A wszystkie re- restauracje z Galaxy chyba mają skończoną dostawę po dwudziestej pierwszej. Znaczy ja tego nie wiem, no. Jak patrzyłem na mapę aktywności ogólnie Wolta, to wczoraj o dwudziestej drugiej już był koniec i albo nie ma tam dostaw, albo po prostu nie, nie da się w ogóle rozwozić. Nie wiem, do której Wolt jest w Szczecinie, możecie napisać. A jak mówiłem, pierwsza to będzie pizzeria, ona jest gdzieś tutaj. Przejadę sobie na drugą stronę, żeby już później się nie męczyć. To jest gdzieś tutaj. To jest chyba to. Aha, dwie pizzerie obok siebie, rozumiem. Dzień dobry. Mam pięć zero dziewięć. Dobra.
Proszę bardzo, dla Państwa kebab. I tutaj dla Pana Proszę bardzo.
Dobra.
Dzięki.
Miłego wieczoru. Kurde, nie mogłem odznaczyć tego. Tu jest jednokierunkowa czy nie? Nie pamiętam. Support mi pomógł na szybko odznaczyć. Teraz jadę do kebabu Bazar. Będę teraz trochę mniej nagrywać, bo mi mało, bo mi zostało bardzo mało pamięci na karcie, więc zobaczymy się już przy odbiorze. Straż miejska stoi sobie na rondzie, tak losowo. O Boże, psują pas zieleni. Co oni tam w ogóle robią? Wjechali tyłem, nie ma ich nigdzie. Co, siedzą w środku i obserwują, czy o co chodzi? Jaki to ma cel? Ktoś tam wbiegał na środek, czy o... Nie wiem, nie mam pojęcia, o co może im tu chodzić. zero cztery dziewięć. I mam jeszcze jedno od was. zero pięć zero. Dobra, dostałem tu kolejną za piętnaście złotych, czy tam szesnaście. Więc już mamy dostawę za czterdzieści pięć złotych. Na początku pizza, ale później jak mam rozpoznać kebaby? No jakoś zapamiętam, że gotówką jestem większy, ale jakby to nie było gotówką, one kurde ponumerowane nie są, no to weź to kurde rozpoznaj. Oni co tam chodzą po prostu. Już chyba skończyli interwencję, ale nie wiem, co tu robili, jak oni w koło ronda sobie chodzą. Tak o po prostu. Dobra, no jedna pizza i dwa razy kebab. Tu będę zjeżdżać. Kolega chyba też. A nie, jednak nie. Ogólnie wam powiem, że daleko mam do tych wszystkich dostaw, a jednak one same są obok siebie. Oczywiście ambitna mapa Google kieruje mnie na rondzie w lewo. Zaraz chyba jeśli posłucham i pojadę w lewo, bo mam już dosyć tej nawigacji dzisiaj. Oczywiście skręcam w prawo i zjadę zjazdem normalnie, a nie w lewo. Wow, jakaś zdziwiona nawigacja, że nie chcę w lewo na rondzie. Teraz bardzo ważne pytanie, po której stronie, bo tu wiadomo, zawsze jest oznaczona jedna i druga strona naraz na tym Wolcie. Już mamy osiemdziesiąt siedem złotych, po tych wszystkich dostawach będzie około sto dwadzieścia w trzy godziny. Nawet nie w trzy godziny, w dwie ileś. Później to podliczę. Zobaczymy podsumowanie, więc oglądajcie do końca. Proszę nie wychodzić. Dobra, nisko. O, to pizza będzie. Dzień dobry. Proszę. Smacznego, miłego wieczoru. Potrzebuję kurde nowej torby. Może sobie odbiorę za punkty z EVELSTAR, ale nie wiem, o. Zozole? Kartony zozole. Kto zbiera takie kartony? Teraz będzie kebab, ten mniejszy. Ej, co ten Wolt robi? Jaka jest w tym logika? Ta dostawa jest pod galaksję, ja tam przejeżdżałem przecież. Z trzy kilometry temu. Muszę znowu dwa kilometry się tam wracać. Coś ich kurde pogrzało, że nie dali mi po drodze. Czemu akurat to kurde jest pierwsze? Nie rozumiem, miałem się wrócić i później znowu tam jechać. Jaki to ma sens? Dałoby mi tamtą, tą co teraz i jeszcze tamtą na koniec. Teraz będę dwa razy dłużej jechał z tą, tamtą i kolejną. Dodatkowe z pięć kilometrów zrobię. Pierwszego kebaba bym dostarczył tam, później wydechałbym tutaj i po drodze miałbym tam kolejnego z trzy kilometry. Wow, mapa się zmieniła na wieczorną, a ja mam dostawę gdzieś tutaj. Szkoda, że ja się muszę tak wracać. Dobra, tutaj.
Nisko, nie, kurde, wysoko. Dzień dobry. Proszę. Smacznego, miłego wieczoru. Teraz trzy kilometry powrotu. Musiało dać, kurde, nie po kolei. Ile tam w ogóle mam dać? Siedem dych reszty? Aha, bo to za cztery dyszki. Mi ze stówki wyda. No to na piwku nie będzie. Że powie, żebym zaokrąglił, ale to raczej nie. Tutaj było właśnie nagranie z tego, jak zostałem potrącony. Ja jechałem sobie tędy i gościu wyjechał sobie tutaj tą drogą i tak we mnie tutaj walnął. Oczywiście jest na kanale film, więc polecam zobaczyć. dziewięć kawiu, dziesięć kawiusa. Mimo tego chujowo zarobił, nie wiem dlaczego. <laughs> Najwięcej wyświetleń, a najgorsze zarobki z tych takich popularniejszych filmów. Zaraz dojadę tam jeden kilometr, nie nagrywam zbyt dużo, mam bardzo mało pamięci, około dwie minuty mi zostały, więc jeszcze podsumowanie muszę nagrać. Stawa tutaj na osiedle, teraz pytanie w ogóle, jaki to będzie dokładnie adres. Dobra, już wiem. trzydzieści minut opóźnienia, kurde. Dlaczego tak jest, nie wiem. Powiem wam, kurde, zmęczyłem się, nawet jadąc tak krótko. Miałem do dwudziestej trzeciej, jest dwudziesta druga. Chyba skończę, jeśli nie dostanę jakiejś takiej boskiej dostawy na tym Wolcie. Za pięć dyszek bym pojechał jeszcze z czymś. Nawet do tej dwudziestej trzeciej. Dzień dobry. Proszę.
Dzięki. Nagrywasz na YouTube'a?
Tak, nagrywam.
A TikToka?
Yy, też.
Dawaj.
Odliczone?
No?
Dobra.
Jak się nazywasz?
Yy, SKEYO przez dwa K.
S K E I O?
Yy, przez K.
A. S K E I O?
Tak.
No to zobaczę. Dobra, dzięki wielkie.
I dzięki, smacznego, miłego wieczoru. dwudziesta trzecia, ja se farmię widzów. Pozdro dla ziomka, jak będzie jeszcze oglądał, a ja to za miesiąc wrzucę chyba. Jak to stary widzisz, to pozdro. Dobra, cztery dychy. Odliczone, bardzo przyjemnie. Trzy dychy, osiem kilometrów, no już raczej nie, za późno. Ale Wolt chyba działa do dwudziestej trzeciej albo dwudziesta druga to max. I to by była ostatnia dostawa na dzisiaj, ale jednak kończę szybciej. sto trzydzieści plus siedem plus jeszcze pięć na piwku. Od osiemnastej pięćdziesiąt do dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć wyszło mi osiem złotych i plus teraz pięć złotych. Wynik cztery.